Pytanie.
Dzień dobry, kłaniam się serdecznie, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Dzisiaj odwiedzamy nową firmę, która zlokalizowana jest tuż niedaleko Warszawy, a dzisiaj ze mną jest...
Jakub Kocjan, miło, cześć.
Cześć Jakubie, opowiadaj w takim razie, KoKo Kamper, może zacznijmy od nazwy, bo ona jest na, naprawdę wpadająca w ucho.
Witam. Znaczy wiesz co, mieliśmy taki pomysł na ten biznes, że robimy to z moim szwagrem. Mieliśmy pomysł na początku, żeby nazwać firmę jakąkolwiek, którą założymy, Szwagropol, ale uznaliśmy, że do kamperów to się nie nadaje, więc postanowiliśmy połączyć to od nazwiska Korczak-Kocjan lub Koc-, Kocjan-Korczak, żebyśmy się nie kłócili, więc KoKo, a kamper od branży, w której chcemy być i zaczynamy być tak naprawdę.
Wpada. No właśnie, od czego się zaczęło tak naprawdę, bo historia jest dosyć ciekawa.
Wiesz co, mój szwagier, Michał, jeździł do, na chałupy, na przyczepy, więc poznał ten, liznął ten temat. Ja jestem z Gdańska, nie jeździłem, ale za to organizowałem ponad trzydzieści rejsów po Mazurach, więc ta mała przestrzeń dla nas była znana. No i chcieliśmy wybrać się w pandemii na narty. No i tak od słowa do słowa wpadliśmy na pomysł wyjazdu do Szwajcarii. W tydzień się zebraliśmy, wynajęliśmy kampera jednego z Warszawy, w trzy osoby, druga ekipa, mój brat z Gdańska. I po tygodniu znaleźliśmy się w Szwajcarii, w Grindelwalden. I tak zasmakowaliśmy tego w ekstremalny sposób tak naprawdę.
Szybka decyzja o wyjeździe i chyba szybka decyzja też o biznesie, prawda?
Wróciliśmy do Warszawy, rozmawialiśmy dwa tygodnie. Ja mówię do Michała, chodź, pojedziemy do Poznania. On mówi, dobra. E, więc <laughs> pojechaliśmy do Poznania pooglądać, pooglądać kampery. Mieliśmy umówione, znaczy na, na mapie z pięć salonów, ale weszliśmy do marki, którą będziemy zaraz pewnie oglądać, pokazywać.
No właśnie, zaczęliście współpracę z firmą Cargo z Poznania, dystrybutor marki Pilot i kamper tutaj też marki Pilot.
Mar- tak.
Dlaczego? Bo wybierałeś pewnie, przechadzałeś się po innych salonach, sprawdzałeś inne samochody na sto procent. Dlaczego akurat ten?
O, oglądaliśmy rynek, to się zgadza, zrobiliśmy dość mocny, mocny research na ten temat. Tutaj zobaczyliśmy na zdjęciach jakość i wybraliśmy się tak naprawdę do, do Poznania. Wchodząc do kampera, cieszyliśmy się jak dzieci, dotykając tego wszystkiego w rodzinie też akurat ze strony Michała mamy stolarzy, więc gdzieś ten, to drewno potrafimy spotkać w kuchniach czy, czy w zabudowach. No i stwierdziliśmy, że no tutaj zostajemy i sumarycznie zostaliśmy sześć i pół godziny w salonie. De facto decyzję zakupową podjęliśmy i podpisaliśmy z leasingiem właśnie w Cargo sześć godzin. sześć godzin, więc ten proces naprawdę był niesamowity, od podania kawy po, po obsługę nas, czy pomoc know-how w rozwinięciu tego, tego, tego biznesu wsparcia, więc chcemy też tą lojalność zachować i w tym kierunku iść, dlatego że czujemy ten biznes po prostu z nimi.
No właśnie, bo to jest trudne, prawda, wystartować dzisiaj z wypożyczalnią. Na rynku powstało mnóstwo mniejszych bądź większych tego typu firm, a ty mówisz, zaczynamy dopiero. Skąd czerpać tą wiedzę potrzebną do tego biznesu?
Obserwując konkurencję, ja mam swoje doświadczenie prowadząc rekrutację dla branży motoryzacyjnej, plus doradzałem wypożyczalniom aut osobowych, więc miałem okazję poznać kwestię prawną, kwestię, z czym to się, to się tak naprawdę może wiązać, czy skąd brać ludzi do, do, do tej pracy. Na razie mamy cztery ręce do pracy plus pomoc rodziny.
E, więc będzie to dość mocno domowy biznes, plus wsparcie tak naprawdę rynku w postaci właśnie naszego dostawcy, bo bardzo dużo nam powiedzieli. Samo odebranie kampera to był prawie dwugodzinny proces, w którym dokładnie wszystko obejrzeliśmy, wszystko zostało nam wytłumaczone z podpowiedzią, jak możemy to, to dalej, dalej zrobić, więc no, chcielibyśmy tak naprawdę budować na marce Pilot naszą flotę.
Czemu pilot? Bo ta jakość.
Eee...
Bo, bo nikt nie ma pilotów in, w innych wypożyczalniach. Tylko chłopaki z cargo właściwie wypożyczają swoje samochody. Rzadko się zdarza, że w wypożyczalni masz właśnie kampera jakości premium.
Są po, pojedyncze sztuki w, w Polsce, widzieliśmy też takie trzy czteroletnie i widzieliśmy, że te auta tak naprawdę wyglądają po tych trzech czterech latach wynajmu bardzo, bardzo e, podobnie do tego, jak wychodziły, wyjeżdżały z salonu. E, więc ta jakość nas urzekła. No i tak mogę powiedzieć, byliśmy jak trochę małe dziecko, które wchodzi do sklepu z zabawkami, wyszliśmy stamtąd i powiedzieliśmy, czujemy to, po prostu to też jest takie poczucie, że my czujemy tą markę, czujemy tą jakość i chcemy z nią e, pracować.
Półintegra za nami to jest tylko jeden z dostępnych samochodów.
Tak, będzie jeszcze z nami Integra G siedemset czterdzieści F C J, która też nas urzekła. Myślimy o zwiększeniu jeszcze o kolejną półintegrę lub integrę, w zależności od dostępności, bo wiemy, jak jest na rynku z dostępnością tej marki, czy też innych. No, chcemy postawić na produkt, który, z którego klient będzie po prostu zadowolony i będzie chciał do niego, do niego wrócić, bo mieliśmy swoje przygody właśnie podczas wyjazdu ze Szwajcarii z małymi awariami, które się wszędzie mogą zdarzyć, więc to tutaj nie chodzi, nie chodzi o markę. A tak dotykając, macając, czy testując wczoraj przez dwójpółlatka, widzimy, że ciężko będzie to, to zde-, zniszczyć. W co wierzymy i będziemy tego też edukować naszych klientów.
Łatwe pytanie mamy za sobą, to teraz trudne. Ceny.
Ceny? Znaczy, z, z, tak, znaczy, znaczy chcemy ba-, bardzo transparentnie przedstawić nasze ceny, więc będziemy przedstawiać ceny tylko brutto dla, dla klientów.
Ceny są szalenie ważne.
Zaczynają się od pięciuset dziewięćdziesięciu złotych brutto w sezonie niskim. W zależności od długości możemy rozmawiać wtedy, wtedy o cenie. Dochodzi do tego opłata e, serwisowa w wysokości trzystu pięćdziesięciu złotych, która powyżej czternastu dni będzie, będzie znoszona. I tak jak będzie można później zobaczyć, staramy się wyposażyć nasze kampery tak, żeby klient mógł spędzić te wakacje. Czyli hasło transparentność w przedstawieniu oferty to jest nasze hasło klucz, dlatego że widzimy, że bardzo dużo fanów albo przyszłych fanów karawaningu poznaje cenę netto, później składa w całość i używa bardzo niecenzuralnych słów, jadąc później do Egiptu.
Jasne.
Więc
To biorę twojego szwagra w takim razie i idę do auta. Zobaczę, jak wygląda.
śmiało, oglądajcie.
Dzięki. No to przedstawiaj się w takim razie. Panie szwagier.
Cześć, Michał Korczak, szwagier Kuby.
<laughs> Opowiadaj w takim razie, co to jest za samochód tak konkretnie. Zacząłbym od tych elementów dodatkowych, zewnętrznych, bo ich jest całkiem sporo.
Tak, zainstalowaliśmy tutaj markizę marki Thule. Dla wiadomo, większego komfortu wypoczynku zawsze zdarzają się jakieś niekorzystne warunki, czy to opady deszczu, czy też e, nadmierne słońce. Nie wszyscy to lubią, jak wiemy.
Mhm.
Zainstalowaliśmy też dodatkowo klimatyzator.
Jest.
Jest klimatyzator, e, wiadomo, lubi to się przydać do pojazdu.
Mhm. No jasne. Z- Zwłaszcza podczas zagranicznych wyjazdów.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Wyposażamy samochody też w meble ogrodowe, turystyczne.
Mhm.
Mamy tutaj lekki aluminiowy stolik, który jest wykonany z włókna szklanego, dla wiadomo większej, mniejszej, mniejszej wagi e, załadunku, który musimy tutaj e, niestety i tak zrobić.
Mhm.
E, krzesła też w pełni aluminiowe, bardzo wygodne, z oddychającego materiału.
Czy to jest Dometic?
Tak, Dometic, dokładnie.
Czy dobrze widzę? To rzadko też się spotyka krzesełka, ten zastawę Dometica.
Tak, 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 tak. E, stwierdziliśmy, e, wybierając meble, e, tak samo jak wybierając kampera, że musi to być e, produkt dobrej jakości, wygodny, który nie będzie sprawiał jakby większych kłopotów pod, podczas użytku.
Mhm.
Będziemy na nim się czuć wygodnie i nie będziemy musieli tak naprawdę siedzieć na jakichś prostych krzesłach wędkarskich, dokładnie.
Wędkarskich. <laughs> Jasne. Opowiadaj w takim razie o samochodzie. Półintegra na Fiacie, to widzę. Co więcej?
Tak, to jest model P siedem dwa sześć P z łóżkiem podwójnym z tyłu francuskim, opuszczanym łóżkiem dwuosobowym z przodu i możliwością wykorzystania salonu i zrobienia pełnego łóżka sto czterdzieści na dwa.
Mhm. Przodu? Mhm. Dobra, to co, idziemy do środka w takim razie?
Idziemy.
Ile można gadać, nie? O samochodzie bez zewnątrz.
Co dokładnie?
Pozwól, że wejdę pierwszy. No to opowiadaj. Jednostka czteroosobowa?
Jednostka pięcioosobowa, homologowana dla pięciu osób podróżujących. Mamy tutaj dwa fotele do jazdy przodem oraz jeden, jedno miejsce dla pasażera tyłem do kierunku jazdy.
Mhm.
Oraz oczywiście standardowo dwa fotele z przodu.
No i ta przestrzeń tutaj jest gigantyczna. Ten fotel też, rozumiem, jest obrotowy.
Tak, jest, obrat-, jest obrotowy.
No to tutaj możemy zrobić dobrą imprezę.
Tak, to jest, to jest chyba tak naprawdę jeden z nielicznych pojazdów półintegralnych, które ma tak naprawdę tak olbrzymi salon.
<laughs> Mhm.
E, mówimy tu oczywiście o pojazdach homologowanych na trzy i pół tony D M C.
Jasne, jasne. Jakościowo mebelki, pięknie to wygląda, naprawdę.
Tak, tak, tak. Jest jakość nieporównywalna, jeżeli chodzi o, o wykonanie. Jest to wszystko wykonane z bardzo dobrej jakości materiałów, z do, dużą, bardzo dużą starannością. Ciężko znaleźć sobie tutaj takie nie-, niedociągnięcia typowo produkcyjne. No, mi się wydaje, że pilot sobie na to nie może pozwolić.
W trakcie jazdy nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy.
Nie, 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 nie. Możemy o tym zupełnie zapomnieć. Tutaj jest tak naprawdę cicho, nic nie wypada, zamki i klamki nie odpadają, więc to jest najważniejsze, że nikt nie dostanie jakiegokolwiek uszczerbku na zdrowiu podczas jazdy. Wiadomo, że rzeczy latające są bardzo niebezpieczne.
Nie. Jasne. To, co widzę, lodówka, ładny panel, tutaj wejściowy. Właściwie ten panel to jest chyba taki inny niż we wszystkich kamperach, taki do trzech i pół tony, prawda?
Tak, dokładnie. Jest to panel Full L C D, dotykowy, kolorowy, zupełnie jest inny, jeżeli chodzi o innych producentów, gdzie tak naprawdę te przyciski są typowo takie switchowe, gdzie mamy, musimy, musimy nacisnąć, brzydkie to jest, no tu już mamy widać powiew takiej nowoczesności.
To jest brzydkie.
Jest to zupełnie, zupełnie Świeże rozwiązanie.
Coś innego. Mhm. Telewizorek, lodówka.
Tak, telewizorek jest dokładnie z anteną D V B T. Telewizor ma opcję odtwarzania, nie wiem, możemy sobie puszczać z telefonu filmy z jakiegoś odtwarzacza innego.
Mhm.
Tutaj jest jakby pełna dostępność możliwości.
Aneks kuchenny, tam gdzie nasz operator się znajduje, całkiem przestronny również.
Tak, tak, bardzo duży. Spokojnie tam można nawet pokroić cokolwiek trzeba, nie trzeba przychodzić tutaj do salonu i, mhm. i korzystać z tego stołu. To też jest tak naprawdę bardzo dużą zaletą. Spotkaliśmy się w wielu kamperach właśnie z problemem tego typu, że jak chce się gotować, to trzeba korzystać z całej dostępnej powierzchni kampera. Nie można niestety tam używać desek do krojenia noży, bo nie ma gdzie dosłownie tego ułożyć.
Czyli jednak początkujący, ale tak nie do końca, bo znasz też kopuły, te problemy, które trapią codziennie karawaningowców.
Tak, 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 tak. Staram się jak najbardziej, jeżeli z czegoś korzystam i coś testuję, e, robić to jak najbardziej rzetelnie i starać się to zrozumieć w ten sposób, jak ja bym chciał z tego korzystać. Żeby to było tak naprawdę jak najbardziej funkcjonalne dla ludzi i żeby ludzie się po prostu zaczęli bardziej tym interesować niż zniechęcać pewnymi rzeczami. Wiadomo, że takie rzeczy potrafią być zniechęcające dla niektórych ludzi, więc staramy się jakby dobierać ten nasz sprzęt głównie jeżeli chodzi pod kątem e, użyteczności.
Tylna sypialnia, łóżko francuskie.
Tak.
Jesteś zwolennikiem łóżka francuskiego?
Nie byłem, ale powiem szczerze, że to łóżko jest naprawdę wygodne. Spokojnie osoba o wysokości dwóch metrów jest w stanie się na nim naprawdę dobrze wyspać.
Mhm. I pod spodem mamy dostęp do bagażnika, tak?
Schowek, tak, do bagażnika.
Mhm. On jest z zewnątrz czy wewnątrz, prawda? Dobrze kojarzę, że możemy tu podnieść i...
Tak, możemy unieść łóżko i skorzystać z niego od środka, lub skorzystać z tylnego włazu i, i zapakować sobie rzeczy, na przykład narty.
Mhm. Wygodne, wygodne, <laughs> na przykład narty.
Dokładnie, na przykład narty.
No i ostatnia część, ta łazienka. Niektórzy pewnie pomyślą, że jest może ciut za mała, prawda? Ale to chyba mylne wrażenie.
Yy, bardzo mylne wrażenie. Prysznic jest na tyle duży, że spokojnie każda kobieta może stanąć, umyć włosy, nie być tak skrępowanym, ograniczonym. Jak wiemy bardzo dobrze, że kobiety mają problem, jeżeli chodzi o kampery z swoją tak zwaną pielęgnacją codzienną. No.
Tak, tak, tak. Ta przestrzeń sanitarna jest mniejsza.
Tak, tak.
A coś, czego nie widzimy. Zbiorniki na wodę, ogrzewanie, przystosowanie do zimy.
Tak, kamper jest w pełni zimowy. Zbiornik na wodę jest standardowo pod fotelem tutaj pasażerów.
Mhm. Ogrzewanie.
Ogrzewanie, ogrzewanie truma z rozprowadzeniem po całym kamperze, więc to jest takie, można powiedzieć, standardowe rozwiązanie gazowe.
Gazowe? Mhm.
Tutaj mamy jeszcze zbiornik na wodę brudną, który jest izolowany, tak, i można z niego spokojnie przy nawet sporych mrozach korzystać bez obaw o zamarzające spływy, czy, czy cokolwiek takiego, co dzieje się tak naprawdę w wersjach nieprzystosowanych do zimy lub takich tak zwanych zimowych.
Podgrzewane. Powiedz mi za dodatkowe wyposażenie, czy to kuchni, czy, czy stolików jakieś mam, przewidujecie dopłaty, czy to wszystko jest zawarte w tej jednej kwocie?
Przewidujemy dopłaty. Teraz jesteśmy w fazie promocji, więc tak naprawdę te ceny staramy się jak najbardziej ludzi przekonać do tej marki, więc staramy się dawać jak najwięcej z siebie, żeby ludzie po prostu zobaczyli, czym tak naprawdę charakteryzują się te kampery, te pojazdy marki Pilot, że warto tak naprawdę korzystać z jego udogodnień, dokładnie.
Mhm. Mhm. Udogodnień. Mhm. No, no, no właśnie. Okej, no to co ja Ci mogę życzyć, jak nic innego, jak tylko powodzenia? Macie pierwsze rezerwacje, pierwsze wynajmy?
Tak, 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 już jest.
Jak to wygląda?
Praktycznie majówka cała jest zarezerwowana, czerwiec też.
Mhm.
Mamy nadzieję, że dopiero wrócą do nas obydwa kampery po Bożym Ciele. Sierpień praktycznie cały zarezerwowany. Tutaj liczymy, liczymy tak naprawdę teraz staramy się tutaj zapełniać i w, w, w miarę możliwości ludziom proponować tutaj lipiec.
No to super jak na start. E, Zdradź proszę, dokąd jadą dzisiaj e, wasi klienci? Dokąd się zapowiadają, że pojadą? Polska czy zagranica?
Majówkowe wyjazdy jest to zdecydowanie głównie Polska. Ludzie nie chcą się jakby zbyt daleko oddalać w tym momencie, bo no nie wiadomo, co będzie. Zaczynają te restrykcje schodzić, ale nie wiadomo, jak to będzie za tydzień. Tutaj właśnie Polska. Jeżeli chodzi o wakacje, to zdecydowanie według mnie jest to Chorwacja.
O, ciekawe, czyli nadal popularne.
Tak, nadal popularna i chyba w tym momencie najwięcej daje możliwości, jeżeli chodzi o obietnicę tutaj rządu chorwackiego, więc ludzie będą się starali tam tak naprawdę uderzać na wakacje.
Więc tam. Powiedz mi, klienci są nowi, świezi, czyli nigdy wcześniej nie jeździli kamperem, czy jednak gdzieś coś liznęli?
Mamy bardzo dużo nowych klientów, którzy jeszcze nigdzie nie byli. Będą to ich pierwsze wyjazdy. Stąd też, tak jak doradzamy klientom, że Pilot będzie idealnym odpowiednikiem do pierwszego wyjazdu. Będzie to pojazd, który nie będzie jakby ograniczał ich możliwości. Wiadomo, że nie każdy miał możliwość korzystania z tak małego, z tak małej przestrzeni wakacyjnej tak naprawdę. I, i nie, nie zniechęci ich to po prostu do, do kolejnych wyjazdów, ewentualnie może nawet zakupu pojazdu.
Masz jakieś plany?
Tak, plany są. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie tutaj próbujemy rozmawiać z takim tak zwanym wstępnym partnerem, który na razie wykazuje ochotę z nami podjąć współpracę.
Mhm.
Chcemy tutaj na rynku warszawskim zrobić coś, co będzie tak naprawdę miejscem, które będzie miało bardzo duży wybór pojazdów, bardzo dobrych pojazdów i, i będzie to po prostu coś nowego niż, niż inne popularne marki, które tak naprawdę tutaj na naszym rynku warszawskim występują tylko, bo Pilota nie ma, jest też sporo marek, których też tutaj nie ma.
No to ostatnie pytanie w takim razie, kończąc. Nie boisz się konkurencji, bo tutaj właśnie na tym rynku warszawskim, o którym wielokrotnie wspomniałeś, coraz więcej jest firm sprzedających kampery, wynajmujących kampery, jest inne, są inne firmy, które mają gigantyczny kapitał, który mogą wpompować jakby w tą branżę. Jaki jest twój pomysł na konkurowanie z konkurencją?
Chcemy oferować produkty jak najlepszej jakości, obsługę na najwyższym poziomie. Tutaj nie chcemy czarować ludzi rzeczami, które są niemożliwe do zrobienia lub e, po prostu Nie chcemy wabić klientów obietnicami. Chcemy im dawać produkt pełnowartościowy, który będziemy e, tak naprawdę sami w stanie przetestować i stwierdzić, że to będzie się nadawało dla ludzi i będzie to naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem, którego nie będą żałowali, że wydali na nie pieniądze.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco.
San Francisco, <laughs> tak.
Opowiadaj w takim razie, bo na razie to nie wygląda, nie zachęca, ale co tu będzie?
Tak, nie wygląda, nie zachęca. Zakupiłem całkiem niedawno ten grunt. No i mamy tutaj w planach, mam nadzieję, że będą to całkiem niedalekie cele, postawić duży serwis razem z punktem sprzedaży i możliwością ewentualnie parkowania, tak, tak naprawdę magazynowania tych, tych kamperów, jeżeli ludzie nie mają po prostu miejsca w Warszawie, gdzie ich trzymać.
Czyli odpowiadasz w sumie na takie potrzeby rynku, prawda? Bo dzisiaj wszyscy sprzedajemy, a wkrótce nie będziemy mieli gdzie tego serwisować.
Tak. Tak, tak. Zależy nam bardzo na serwisie tych, tych pojazdów. Ja sam mam bardzo duże doświadczenie, prowadzę serwis samochodów po prostu osobowych i dostawczych.
Mhm.
Stąd też tak naprawdę ten pomysł, żeby rozszerzyć jakby tą działalność o właśnie tą niszę, czyli, czyli serwis kamperów.
A problem z ludźmi, bo teraz wszyscy się z tym borykamy.
Sądzę, że nie będę miał z tym dużego problemu. Tak naprawdę w tej branży bardziej są potrzebne osoby typu złota rączka, których tak naprawdę w tych czasach też nie brakuje, bo ludzie starają się robić dużo sami i tak naprawdę nie będzie problem komuś przekształcić się na naprawy kamperów. To tak naprawdę są głównie naprawy, jeżeli chodzi o zabudowę. Mechaniczne naprawy, nie będzie z tym żadnego problemu, po prostu przejmie to mój serwis samochodów, tak.
Po prostu. Mhm. Lokalizacja jeszcze, bo to jest szalenie ważne przy serwisie, bo tu niby jesteśmy w szczerym polu, ale
Tak, jesteśmy w szczerym polu, ale działka dolega do trasy S siedem Warszawa-Grójec, która się w tym momencie jest w trakcie budowy. Tutaj mamy sto metrów, stąd mamy sam węzeł, który będzie się nazywał węzeł Złotokłos, więc będziemy mieli tak naprawdę dziesięć minut spokojnej jazdy do centrum Warszawy.
kiedy? Kiedy byś sobie życzył? O tak może zapytam.
Kiedy? Realizacja jakby projektu jest w trakcie, więc tutaj mamy wszystko u projektanta. Staramy się jakby tutaj już, czekamy na jakąś wizję projektanta, jak to ma wszystko wyglądać. Duże zaplecze serwisowe, całkiem fajny salon sprzedaży i dużo miejsca na przyszłe pojazdy, które tutaj się pojawią.
Ostatnie pytanie w takim razie, tylko marka Pilot, czy, czy coś tam więcej, coś innego?
Coś więcej, coś więcej.
Mhm.
Na, tak, rozglądamy się, na pewno chcemy, żeby to były nie tylko pojazdy z wyższej półki, lecz też pojazdy z niższej półki, które będą tak naprawdę spełniały nasze oczekiwania, czyli będą to pojazdy mimo niższej ceny, będą jednak wykonane w sposób należyty i będą, nie będziemy się po prostu wstydzić sprzedawać tego i, i dalej jakby e, reklamować i wprowadzać w rynek.
Czyli się rozglądasz jeszcze. Powtórzę po raz kolejny, powodzenia, bo to jest naprawdę ambitny pomysł.
Tak.
Ile działka ma?
siedem tysięcy metrów około.
No to ją zabudować to, to daleka droga.
Tak, tak.
Bardzo Ci dziękuję, powodzenia życzę. W takim razie w opisie pod filmem znajdziecie lokalizację obecnej firmy, a w przyszłości, jak już chłopaki uruchomią swój serwis, to oczywiście nakręcimy kolejny materiał. Nakręcimy.
Tak, nakręcimy oczywiście.
No to oczywiście, że tak.
Zapraszamy następnym razem.
Do zobaczenia pod Warszawą.